Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
17 listopada 2023, 13:04 est. Wszystkie elementy składające się na silnik i jego układy są ważne. Jeśli jakaś część ulegnie awarii lub jest źle konserwowana, może to prowadzić do awarii zarówno teraz, jak i w przyszłości. W przypadku tłumika jest to część, która zdaniem wielu kierowców nie jest krytyczna, ale pomaga samochodowi dobrze działać. W tym artykule pokażemy, jak ważny jest tłumik w samochodzie, jak działa i kiedy należy go wymienić. Oprócz jego kosztu na rynku i typów, które możemy zastosować w samochodzie. Dlaczego powinniśmy wymienić tłumik, jeśli ulegnie awarii? Tłumik został zaprojektowany w celu zmniejszenia hałasu wytwarzanego przez silnik. Odgrywa on również kluczową rolę w utrzymaniu ogólnych osiągów i bezpieczeństwa pojazdu. Proces spalania w silniku generuje głośne i potencjalnie szkodliwe dźwięki. Tłumik zawiera szereg komór i przegród, które pomagają rozproszyć i przekierować fale dźwiękowe, zmniejszając hałas emitowany przez układ wydechowy. Jest to ważne dla utrzymania cichego środowiska jazdy i zgodności z przepisami dotyczącymi hałasu. Odgrywa również rolę w utrzymaniu prawidłowego przepływu spalin. Posiada wewnętrzne rury i komory zaprojektowane tak, aby prowadzić gazy spalinowe przez określoną ścieżkę, zapewniając płynny i wydajny przepływ. Regulując przepływ, tłumik pomaga utrzymać osiągi silnika, oszczędność paliwa i ogólną eksploatację pojazdu. Kolejną zaletą tłumików jest to, że są one wyposażone w katalizatory, które są niezbędne do redukcji szkodliwych emisji. Tłumik, wraz z katalizatorem, pomaga zminimalizować zanieczyszczenia i chronić środowisko. Pod względem wydajności tłumik odgrywa rolę w regulacji przeciwciśnienia w układzie wydechowym. Przeciwciśnienie występuje, gdy gazy spalinowe napotykają opór podczas opuszczania silnika. Nadmierne ciśnienie wsteczne może obniżać osiągi silnika i zużycie paliwa. Koszt wymiany tłumika samochodowego. Cena wymiany tłumika samochodowego. Może się ona różnić w zależności od kilku czynników, w tym marki i modelu pojazdu, rodzaju wybranego tłumika i miejsca, w którym praca zostanie wykonana. Ogólnie rzecz biorąc, Za nowy tłumik i instalację można zapłacić od 75 do 750 dolarów. Jednym z najważniejszych czynników wpływających na koszt wymiany tłumika samochodowego jest wybrany typ tłumika. Dostępnych jest kilka różnych typów tłumików, z których każdy ma swoje unikalne cechy i ceny. Najpopularniejsze typy tłumików: tłumiki standardowe. Są to najbardziej podstawowe typy tłumików i zazwyczaj najtańsze. Ich działanie polega na pochłanianiu fal dźwiękowych z silnika i zmniejszaniu poziomu hałasu. Tłumiki wyczynowe. Tłumiki te zostały zaprojektowane w celu poprawy osiągów silnika poprzez zwiększenie przepływu spalin i zmniejszenie przeciwciśnienia. Są one zazwyczaj droższe niż standardowe tłumiki, ale mogą zapewnić lepszą moc i przyspieszenie. Tłumiki specjalne. Dostępnych jest również wiele tłumików specjalnych, takich jak te zaprojektowane do użytku w terenie lub dla określonych typów pojazdów. Tłumiki te mogą być droższe niż tłumiki standardowe lub tłumiki o wysokich osiągach ze względu na ich specjalistyczne cechy. Oprócz rodzaju wybranego tłumika, inne czynniki, które mogą wpływać na koszt wymiany tłumika w samochodzie, obejmują koszty robocizny, koszty części i miejsce wykonania pracy. W przypadku zlecania wymiany tłumika dealerowi lub specjalistycznemu warsztatowi, należy liczyć się z wyższymi kosztami niż w przypadku wymiany tłumika w zwykłym warsztacie lub sieci sklepów z tłumikami. Możesz być zainteresowany.